Jestem zestresowany. Co jeśli mam naprawdę duży problem z głosem?
Nie przejmuj się, Austin, daję głowę, że problem jest mały. Jak miałam sześć lat, zabrałam swoją rybkę Mobiego do weterynarza i on też się denerwował.
I co, wyleczyliście go?
Nie, trzeba było go uśpić. Czemu ja cały czas cię pocieszam?
Cześć, mamy herbatę z miodzikiem dla mojego misia.
Dzięki, mamo.
No i jak? Lekarz przyniósł już wyniki badań?
Nie, nadal czekamy.
Co to za fatalna obsługa? W naszym sklepie z materacami jak wejdziesz, to nie wyjdziesz, a jak wyjdziesz, to pójdziesz spać. Albowiem w królestwie materacy nawet służba śpi na łóżkach.
Przeprowadziliśmy badania. Nie przedstawiłem jeszcze wyników.
O, proszę mówić.
Z badań wynika, że państwa syn ma niewielkie guzki na strunach.
Mam guzki? Tylko nie guzki! A co to są te guzki?
Spokojnie, to nic poważnego. Ale gdyby nic z nimi nie robić, mógłbyś już nigdy więcej nie zaśpiewać.
Co?
A, rozumiem. Jak on będzie po tym tańczył?
Ten człowiek jest tu potrzebny?
Codziennie go o to pytam.
Doktorze,
Po tygodniu powinien znów zacząć śpiewać.
A mówiłam, że nie ma się czego obawiać.
Ale mogą się pojawić efekty uboczne.
Widzisz, a mówiłam, że jest się czego obawiać.
Jakie efekty uboczne?
Jest niebezpieczeństwo, że upraszczając, struny będą wydawać trochę inne dźwięki.
Czyli jeśli nie przejdę leczenia, mogę już nie zaśpiewać. A jeśli nie przejdę, mogę już nie śpiewać tak samo?
Dokładnie.
Że jeszcze raz zapytam, jak on będzie po tym tańczył?
Bardzo proszę wyjść z gabinetu.
Cześć, Austin. Wiemy, że nie jesteś za wesoły, więc dostaniesz prezenty. Szalik z naszymi imionami.
Dzięki.
Ja zrobiłem ci laurkę zdrowie i szybko.
A ja się na tej laurce podpiszę, bo nie powiedziano mi, że robimy ci prezenty.
Dziękuję wam.
Przepraszam.
Przepraszamy, że tak cię pocisnęliśmy. W sumie odpowiadamy za twoje problemy z gardłem.
Nie żartuj sobie, to nie wasza wina.
Ja to wiem. Właśnie dlatego ci nic nie kupiłam.
Nie wiem, jak mam podejść do tego leczenia.
Och, trzeba zdecydować. Spiszmy sobie za i przeciw.
O! Uwielbiam wypisywać takie listy! A wiecie dlaczego? Za. Pomagają podjąć decyzję. Przeciw. Brak argumentu. Są świetne! No dobra, Austin, mów.
To tak. Za. Wyleczą mnie i będę mógł śpiewać. Przeciw. Są skutki uboczne, więc mogę brzmieć potem jak wiewiórka.
Albo delfin butlonosy.
Des! Nie sądzę, żeby Austin miał kiedyś brzmieć jak delfin.
E, Tego się nie da przewidzieć. No wiesz, nie chcę cię denerwować, ale może zaczniesz brzmieć dziwnie.
Nie przejmuję się. Hej, co słychać? Fajnie, że jesteście. Zaśpiewam dla was Break Down the Walls. Zmagamy się z jakimiś problemami technicznymi. Zacznę od początku. Nie chcę śpiewać jak delfin. Co mam robić? Jeszcze nigdy nie musiałem podjąć trudniejszej decyzji.
To się robi bardzo łatwo. Rzuć monetą. Co tu mam? Piątkę, piątkę i piątkę. Którą z nich rzucić? Kurczę, to nie jest takie proste.
Dobra, nieważne.
Zadzwońmy do Jimmy'ego Stara i poprośmy go o więcej czasu na dokończenie dema.
Dobra, ja się tym zajmę. Jestem menadżerką, dzięki mnie można załatwić wszystko. Siema, Jimmy, tu Trish. Potrzebujemy troszkę więcej czasu na nagrania. Aha, aha, świetnie!
No.
O ile nam przedłużył?
W ogóle chcę je dzień wcześniej.
Rozumiemy z mamą, że muzyka jest dla ciebie ważna, ale te problemy z gardłem są znamienne i...
Tak, kotku, owszem, śpiewasz ślicznie, ale po co pakować się w muzykę, skoro możesz przejąć po nas biznes?
Sorry, ale nie chcę poświęcić życia materacom.
Nie chcesz przejąć po nas schedy? Jesteśmy z mamą królewską parą materacowego królestwa Miami. To kim ty jesteś, synu?
Waszym synem?
Jesteś księciem materacowego królestwa, a pewnego dnia korona będzie czekać na twoją głowę.
Mhm.
Tak, ale za kilka dni Austin może zdobyć kontrakt płytowy.
Właśnie, brakuje nam dosłownie tyle. Wiecie, jak ja lubię występować.
<laughs> Masz to po tacie, synu. Też uwielbiam występować.
Oj, tak, tak, tak.
W naszej pracy to jest nawet zalecane. Widziałeś naszą reklamówkę? No chodź. <clears throat> Zapraszamy do naszego miękkiego królestwa materacy.
Nasze Są wytrzymałe, a ceny wprost doskonałe.
W tym tygodniu wydaliśmy edykt ścinający ceny o połowę. No, chodź, synku. Powiedz z nami hasło.
Nie chcę tego robić.
Oj, nie wstydź się, jesteś księciem.
W królestwie materacy nawet służba śpi na łóżkach. No, synu, pomyśl nad tą pracą.
Widzimy się w domu, kotuś. Uroczo wyglądasz w tej koronce.
Wasza wysokość.
Witam.
Muszę się wyleczyć.
Jesteś pewny?
Tak! Nie chcę być księciem materacy. Chcę w życiu śpiewać.
Co jeśli coś pójdzie nie tak? Wtedy wszystko się skończy.
Nie mogę w ten sposób myśleć. Oszaleję, jeśli nie będę mógł śpiewać. Zdecydowałem się już. Muszę podjąć ryzyko. Będzie mi źle, jeśli nie będę mógł śpiewać twoich piosenek.
Dziękuję, Austin.
Zadzwonię do doktora Granta.
Hello, jestem księżna Ali. O, uraczę cię buziakiem, panie żabo. Mm, Już idę.
Ali!
Mam nadzieję, że już się dobrze czuję. Od zabiegu minęły dwa dni.
Dash, skończyłeś z tymi balonami?
Tak, napompowałem sto balonów. Teraz trzeba je tylko zawiązać.
Austin, wróciłeś!
Witaj w domu, stary. Jak ci się podobają dekoracje? Tak? Dobra. Szczędzisz komplementów, a ja przed chwilą napompowałem dla ciebie ponad sto balonów.
Lekarz kazał mu się odzywać tylko w nagłych przypadkach, żeby wszystko się dobrze zagoiło.
Przez czterdzieści osiem godzin ma zakaz mówienia. Zostało jeszcze dwanaście. Lekarz mówi, że to ważne. Nie może wypowiedzieć nawet słowa.
Spoko. Jakiego słowa?
Nie może nic powiedzieć.
Jasne. Nie może powiedzieć słowa nic. No to chyba nic trudnego.
W ogóle nie może mówić. Spróbuj się kiedyś tak pobawić.
Stary, wiem, że nie możesz mówić, więc wykombinowałem prosty system komunikacji na kolorowe bandany. I to leci tak, niebieska jak chcesz coś pić, zielona to niebezpieczeństwo, czerwona... A nie, czerwona to niebezpieczeństwo, zielona jak atakuje wąż, albo fioletowa, różowa jakbyś się spóźnił na pociąg. A trzy na raz jakbyś chciał kawę. Żółta? Masz pająka na koszulce? Zapnę go. <laughs> Pomogę ci, stary, spoko, dawaj go! Tak, one są niebezpieczne, daj sobie pomóc, nie bój się!
On jest? Gdzie on jest? Gdzie on?
Przyniosłam ci gorącą zupkę na gardziołko. Świetnie sobie radzisz. Musisz być cicho jeszcze tylko przez sześć godzin. Poradzisz sobie spoko.
Nie bój się, stary! Krzyknę za ciebie! Aaaa!
Ta dziewczyna się na mnie patrzy, pomóż mi. O, rozumiem. Masz, zajmę się tym. Przestań się gapić na mojego kumpla, nie strasz go! Nie ma za co.
Ciekawe, czy bym umiała się nie odzywać przez tyle czasu. E, na pewno wcale dużo nie gadam. Pewnie trochę jak każdy, ale tylko czasami, bo kiedy już mam... Nie umiałabym.
No, jeszcze kilka godzin! Tylko twardy gość mógł przetrwać dwa dni nie mówiąc słowa. Dlatego jesteś moim kumplem. Total!
Total!
Odezwałeś się!
Bo nie pomyślałem.
O raju, jeszcze powinieneś milczeć. Myślisz, że zniszczyłeś struny?
No nie wiem.
Musisz cały czas gadać?
A ty musisz mnie cały czas o coś pytać?
Wszyscy przestają mówić. Postaramy się, żeby Austin milczał, nagramy demo i kiedy Jimmy się tu pojawi, będziemy przygotowani i mu wręczymy...
O, kurczę.
Zmiana planów, dzieciaki. Za godzinę mam samolot, więc wpadłem na chwilę po demo, które usmażyliście.
O, co tam jest? Chodu! <laughs> Słaby pomysł. Ktoś ma inny plan?
O. Szczerze, panie Star, naprawdę mi głupio, ale nie mamy dla pana dema. Byliśmy pewni, że przyjdzie pan po nie za kilka godzin.
Eee, to niedobrze. Nie mamy tych kilku godzin.
Ach.
W takim razie z umowy płytowej nici.
Panie Star, chwila, chwileczkę. Zaśpiewam tę piosenkę na żywo.
Co?
A?
Super!
No dobra, okej. Tylko zbierzcie się szybko.
Pięć minut, tak? Będzie fajnie. Des, wiesz co robić.
Wiem. Już to robię.
Austin, co robisz? Nie próbowałeś, czy wszystko jest dobrze. Co jak na stałe uszkodziłeś struny? Co jeśli będziesz fałszował?
Cóż, zaraz się przekonamy. Dawaj, Des!
Sometimes it feels like you lost your swag. You got a kick me sign covering the skills that you have. And it all looks wrong when you're looking down. You get dizzy doing three sixties and you can't break out. Even when you feel like you ain't all that, just don't forget that I got your back. Now turn up the beat and bump that track. Bump that track. Yeah! Nobody rocks it the way that you do. You got Cause you're all kinds of cool. You're the chief, you're the boss. Even when the mic is off, nobody rocks it, rock, rocks it the way that you do. No, oh, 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 the way that you do. You're off the charts.
Idzie wysoki dźwięk.
Austin śpiewa.
The fire, so keep burning it up. Nobody rocks it the way that you do. You got style, got me color, 'cause you're all kinds of cool. You're the chief, you're the boss. Even when the mic is off, nobody rocks it, rock, rocks it the way that you do.
No niezłe. Słuchaj, siedzę w tym biznesie od ładnych kilku lat i nieczęsto się natykam na taki talent. Chcesz podpisać umowę ze Star Records? To chyba oznacza zgodę.
Tak!
To wydamy razem płytę.
Czułam, że prędzej czy później się uda.
Mamy dla ciebie plakat z wielkim napisem gratulacje.
No i znowu nikt mi nie powiedział, że mamy coś ci kupić. Cuksa?
Zapraszamy do naszego miękkiego królestwa materacy.
Nasze materace są wytrzymałe, a ceny wprost doskonałe.
W tym tygodniu wydaliśmy edykt ścinający ceny o połowę.
Sprzedajemy po najniższych cenach. Nie tylko my tak twierdzimy, ale także artysta ze studia Star Records
Austin Moon!
Tak, mają najkorzystniejsze ceny w mieście. Zajedź, miły gościu, do Królestwa Materacy.
W Królestwie Materacy każdy śpi na łóżku.
O, mój książę z bajki.
Mamo!